Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy poniedziałek, czyli mamy kolejną dobranockę. W związku z powyższym jest komunikat. Dobranocka jako dobranocka przestaje istnieć. Jest to pożegnanie dobranocki, dlatego że spełniła swoje zadanie. Wiele osób, które dotychczas nie wiedziały, jak można kombinować, jak można łączyć pokarmy, jak na szybko coś przygotować, tutaj znalazły odpowiedzi właśnie w tych daniach, tych sposobach łączenia, tej improwizacji pudełek, samochodu i różnego rodzaju formy. Wcześniej nie wiedziały, zastanawiały się, czy zrobić duże zakupy, małe zakupy, co kupić i tak dalej. A teraz już mam takie informacje zwrotne, że otwierają lodówkę i zaczynają patrzeć, co mają, no i zaczynają kombinować. W związku z powyższym myślę, że dobranocka jako dobranocka, czyli taka retrospekcja całego dnia potraw, które przygotowałem, się wyczerpała. W związku z powyższym bardzo mnie cieszy. Jeżeli ktokolwiek nadal miałby jeszcze jakieś pytania, jakieś niewiadome, to oczywiście jestem do Waszej dyspozycji, z tym nie ma żadnego problemu. Sama idea, sama istota tworzenia potraw to jest w osobnych odcinkach potrawy, także można sobie przygotować coś na szybko i coś stacjonarnie. Dobra, ale żeby nie było tak smutno, jeden umarł król, niech żyje król. Jeden projekt się kończy, drugi się zaczyna. Dzisiaj jest pierwszy dzień z reszty mojego życia, a mianowicie, jak już wiecie, moja redukcja grubasa następowała stopniowo, stopniowo od roku 2017. Doszedłem do pewnego momentu, tak jak jest teraz już, gdzie ta waga specjalnie nie chce drygać. Dryga tak 1,5 kg w jedną i w drugą stronę. I myślę, że to jest właśnie ten poziom równowagi, o którym wielokrotnie mówiłem, że organizm sam sobie dochodzi do pewnego poziomu równowagi, gdzie następstwa już, następne jakby redukcje czy następne odchudzanie już samym jedzeniem nie wystarczą. Już nie damy rady już więcej schudnąć tylko i wyłącznie pilnując talerza. I teraz właśnie zaczyna się drugi etap. Tak jak wspominałem, całą swoją redukcję i całą moją przemianę życiową podzieliłem na trzy etapy. Pierwszy myślę, że mogę uznać za zakończony, czyli redukcja poprzez niewielką aktywność, mimo tego, że polecam wszystkim aktywność, to redukcja głównie za pomocą talerza. Teraz w grę będzie wchodziła także aktywność, taka już trochę większa. Będę starał się trochę więcej chodzić, trochę więcej używać rowerka, może jakieś tam delikatne ćwiczenia na siłowni osiedlowej. Wiadomo, że więcej kupa śmiechu będzie i w ogóle jaj niż to warte. Michaś Grubas na siłowni.
Ale to jest drugi etap. A trzeci etap, niektórzy już coś tam wiedzą, bo się gdzieś klapnąłem, to przygotowuję na jesień, właściwie może nawet bardziej na przełom roku i myślę, że do tego czasu ten drugi akurat będzie na tyle spełniony, żeby płynnie wejść w trzeci etap. Dobrze, w związku z powyższym nie przynudzam, trzymajcie kciuki, odcinki będą pojawiały się, vlogi będą się pojawiały, nie oczywiście codziennie, natomiast będę starał się podsumowaniem zrobić całego tygodnia i podsumowaniem będzie właśnie jakiś tam krótki filmik o tym, jak ten tydzień przebiegał, co robiłem, czego nie robiłem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście także w dalszej konwencji będą potrawy, także już dziś zapraszam, w sobotę, jak zawsze o godzinie 9 będzie zarówno gotowaniu, jak i aktywności, jak i w ogóle o takim mądrym, zdrowym sposobie bycia i życia. Tak więc serdecznie już dziś zapraszam. A, żeby nie było, tutaj mi proszę ładnie dzwoneczek wcisnąć, nadusić trójkącik, polubić, posubskrybować i polecić.